Masz 30 lat. Nie masz własnego mieszkania. Nie masz oszczędności. Nie masz inwestycji ani planu finansowego. Zastanawiasz się, jak to możliwe. Przecież ciężko pracujesz. Przecież się starasz. A jednak każdego miesiąca wracasz do punktu wyjścia. Zostań ze mną do końca tego filmu, bo właśnie teraz dowiesz się, dlaczego tak wielu Polaków w wieku 30 lat nie ma absolutnie nic. I co możesz zrobić, żeby odwrócić ten los. Pierwszy. Nie masz żadnej edukacji finansowej. Nie uczono cię, jak zarządzać pieniędzmi. Szkoła milczy na temat finansów. Rodzice często sami nie wiedzieli, jak działa pieniądz. Większość Polaków nie prowadzi budżetu domowego. Nie wiedzą, ile zarabiają netto. Nie wiedzą, ile wydają miesięcznie na jedzenie, na rachunki, na zachcianki. A jeśli nie wiesz, dokąd idą twoje pieniądze, nigdy nie będziesz mieć nad nimi kontroli. Brak wiedzy to nie tylko ignorancja. To dług. Dług wobec przyszłości, którą właśnie sobie odbierasz. Druga. Masz tylko jedno źródło dochodu. Pensję, pracujesz na etacie. 8, 10, czasem 12 godzin dziennie. Czekasz na wypłatę. I zanim się obejrzysz, już jej nie ma. Problem nie polega na tym, że za mało pracujesz. Problem polega na tym, że wszystko zależy od jednej rzeczy – twojego czasu. Gdy przestajesz pracować, przestajesz zarabiać. Ludzie bogaci mają systemy, mają aktywa, inwestycje, przychód pasywny. Ty masz tylko swój czas, a czas jest ograniczony i kiedyś się skończy. Trzeci, boisz się inwestować, bo nikt cię tego nie nauczył. Dla ciebie inwestowanie to coś skomplikowanego, coś niepewnego, więc trzymasz pieniądze na koncie, w złotówkach, bez celu, bez strategii. I każdego miesiąca tracisz, bo inflacja nie śpi. A brak działania to też decyzja. Decyzja o tym, że twój majątek nigdy nie urośnie. Nie musisz być ekspertem od giełdy, ale musisz zacząć się uczyć, bo kto nie inwestuje, ten zawsze będzie biedniejszy od tych, którzy to robią. Czwarty. Nie masz długoterminowych celów finansowych. Nie wiesz, ile chciałbyś mieć pieniędzy za 5 lat. Nie wiesz, jak wyglądałoby twoje wymarzone życie. A skoro nie masz celu, każdy kierunek jest zły. Bez planu dryfujesz, reagujesz, gasisz pożary. Prawdziwa wolność zaczyna się od decyzji, kim chcesz być i ile chcesz mieć. Bez konkretnego planu finansowego żyjesz z miesiąca na miesiąc. To nie jest zarządzanie życiem, to przetrwanie. Piąty. Myślisz, że jeszcze masz czas?
Masz 30 lat. To nie jest koniec, ale to też nie jest początek. Większość ludzi budzi się dopiero po 40. Wtedy jest kredyt, dzieci, brak czasu. Jeśli nie zaczniesz działać teraz, twoja przyszłość będzie dokładnie taka, jak dzisiejsza rzeczywistość. Tylko z większymi rachunkami i mniejszą energią. Największe kłamstwo finansowe to jeszcze mam czas. Prawda jest taka, że dzisiaj to najlepszy moment, żeby zacząć. Jutro będzie za późno, bo stracisz kolejny dzień, kolejny miesiąc, kolejny rok. Czas na działanie. Jeśli w tym momencie czujesz, że to o tobie, to nie jesteś sam. Ten kanał powstał po to, by pomóc ludziom takim jak ty. Bez lania wody. Bez ściemy. Zasubskrybuj teraz Złoty Portfel Polaka. I zacznij od nowa, z wiedzą, narzędziami i konkretnym planem. Szóste. Nie budujesz aktywów, tylko zbierasz rzeczy. Ile masz w szafie rzeczy, których nie używasz? Ile razy kupiłeś coś tylko po to, żeby poczuć się lepiej, na chwilę? Bogactwo nie buduje się przez kupowanie. Buduje się przez posiadanie aktywów, które generują pieniądze. Ludzie bogaci kupują aktywa. Ludzie biedni kupują zobowiązania. Pytanie brzmi, co kupujesz ty? Siódmy. Nie otaczasz się ludźmi, którzy myślą o pieniądzach jak ty. Środowisko to wszystko. Jeśli wszyscy wokół ciebie żyją od pierwszego do pierwszego, ty też będziesz. Jeśli twoi znajomi uważają, że pieniądze to zło, nigdy nie zaczniesz ich traktować jak narzędzie. Zmieniaj otoczenie. Słuchaj ludzi, którzy doszli tam, gdzie ty chcesz być, bo jak mówi klasyk, jesteś średnią 5 osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Masz 30 lat i nic? To nie musi być wyrok. Ale to też nie jest przypadek. To wynik braku wiedzy, braku planu, braku decyzji. Ale dobra wiadomość jest taka. Od dzisiaj wszystko może się zmienić. Masz wybór. Kontynuować to samo, co robiłeś do tej pory, albo w końcu wziąć odpowiedzialność za swoje życie finansowe i zacząć budować. Powoli, konsekwentnie, mądrze. Jeśli chcesz iść tą drogą, nie jesteś sam. Ten kanał to twój kompas, twoje narzędzie, twoje wsparcie. Zasubskrybuj Złoty Portfel Polaka i wejdź na ścieżkę do finansowej niezależności. Zacznij dziś, bo za rok będziesz żałować, że nie zacząłeś właśnie teraz.